Miałam 11 lat, jak wybuchła wojna i uciekliśmy wtedy z przyjaciół, z rodziną przyjaciół, z matką mojej przyjaciółki i z tą moją przyjaciółką. Uciekliśmy do Zamościa, gdzie oni mieli krewnych. Nazywało się, że wojna będzie trwała kilka tygodni i uciekliśmy, żeby dzieci nie bały się bombardowania. To znaczy ja i moja 9-letnia przyjaciółka. Uciekliśmy na kilka tygodni, a wróciliśmy po 7 latach. Uciekliśmy do Zamościa, dokąd ojcowie nasi przyszli piechotą potem. Dotarli do nas piechotą. A Zamość był bardzo bombardowany, wobec czego w kilka osób wynajęliśmy wóz i furmana i uciekaliśmy po prostu przed siebie. Ponieważ Zamość był bardzo bombardowany, bo okazało się, że rząd polski tam umieścił swoje złoto. I uciekaliśmy w nocy, jechaliśmy tą furą w nocy, zatłoczonymi gościńcami, gdzie pełno ludzi uciekało. Wojsko się cofało, a w dzień leżeliśmy w kartoflach czy w rowach. I Niemcy strzelali do nas albo rzucali bomby z bardzo niewielkiej wysokości. Nikt nie bronił, żadna artyleria do nich nie strzelała. Wiem, że ludzie wtedy mówili, że rząd uciekł za granicę, a marszałek Piłsudski by tego nigdy nie zrobił. Że nas zostawiono na pastwę losu. No i tak się znaleźliśmy za miejscowością Równe. Tak uciekaliśmy po prostu, gdzie oczy poniosą przed siebie i 17 września tam przyszła Armia Czerwona. Początkowo myśleliśmy, że oni przychodzą jako sojusznicy i że będą walczyć też z Niemcami. I wiem, że dzieci skakały z radości, że się skończyły bombardowania, bo się bardzo bałyśmy bomb. Ale potem ktoś nam powiedział, dzieci, nie cieszcie się, bo to jest czwarty rozbiór Polski.